Dobry wieczór Państwu. Dziękuję bardzo, że zechcieli Państwo przybyć. Jest mi niezwykle miło, chociaż muszę powiedzieć, że sezon grypowy panuje i zdziesiątkował nam jury. To znaczy Piotr Siwecki obiecał, że przyjdzie. On ma w tej chwili spotkanie z rodzicami, bo pracuje w szkole. Natomiast Alicja Bykowska-Salczyńska niestety nie mogła przyjść. Będę sam pe-, pe-, pełnił honory przewodniczącego jury i, i, i będę musiał sam Państwu powiedzieć o tegorocznym konkursie. Nie będę odczytywał nudnego, nudnego protokołu, natomiast, natomiast w skrócie powiem tak, że jury zgodnie z regulaminem przeczytało złożone prace, wybrało, że w tym roku, w tym roku laureatem będzie poeta. Mieliśmy też prozę do dyspozycji, zupełnie udaną prozę. Ja w momencie, w momencie, ja nie wiem, może jest na sali prozaik, który składał, nie ma. Była tylko jedna proza, ja być może się skontaktuję z, z nim, bo, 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 bo warto jest wesprzeć młodego autora. Natomiast, natomiast wybraliśmy poezję i po otwarciu koperty, bo wszystko oczywiście było zgodnie z regulaminem, w zamkniętej kopercie były dane, okazało się, że Jacek Krawczyk jest, jest autorem książki, która została wybrana. Książka pod tytułem Ezechiasz. Tutaj były, ale to później po, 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 powiemy sobie o, o dyskusjach na temat, na temat tytułu. Książka, książka została, została wydana zgodnie z, z regulaminem. To jest ta właściwa nagroda, panie Jacku. Pozwoli pan, że ja panu wręczę tę nagrodę. Jest pan kolejnym laureatem konkursu Olsztyński Debiut już dwa tysiące dziewiętnasty. Miejmy nadzieję, że to jest pierwszy krok, że to jest pierwsza debiutancka, debiutancka książka i po niej będą następne. Gratuluję serdecznie. Nagroda jest tylko jedna, ale takie są, takie są reguły tego konkursu. Był wprawdzie rok wyjątkowy, kiedy nie mogliśmy się zdecydować, a ratusz nam dał troszeczkę więcej pieniędzy. Tutaj bardzo ważne jest, żebyśmy to powiedzieli, że całość się odbywa dzięki wsparciu samorządu Olsztyna. To nie wszędzie można o tym mówić, natomiast, natomiast my tutaj możemy to powiedzieć, więc, więc to mówię. Ratusz kiedyś tam dał nam więcej pieniędzy, można było rzeczywiście, i rzeczywiście był problem z wyborem. Wybraliśmy dwie i to prozy, dwie książeczki prozą i no tak, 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 taki był rok, który obrodził nam prozą. W tym roku mamy poezję, tak jak w poprzednim roku i w poprzednim roku, czyli, czyli to już jest trzeci rok z rzędu, kiedy, kiedy nagradzamy poetę.
Tym razem, tym razem, ale to o książce zaraz będziemy rozmawiać z autorem. Tak, w takim razie przechodzimy od razu płynnie do następnego, do następnej części dzisiejszego spotkania, a mianowicie do spotkania z panem Jackiem Krawczykiem i z jego książką Ezechiasz. Prosimy bardzo. Może w związku z tym, że książka, jak widać, jak widać już jest, książka jest zielona. Tak jak, tak jak pan zasugerował. Ja nie wiem, czy o taki kolor dokładnie chodziło, bo tych odcieni może być wiele. Nie jest to odcień mięty, jest to taki dosyć żywy kolor żywej zieleni, ale w związku z tym, że to, to oczywiście ja za bardzo też nie mogę jako redaktor w to ingerować, natomiast to była wizja plastyka. Oczywiście Bury tutaj ma jakby swoje wyczucie koloru. Myślę, że Judea jest krajem, jest krajem zielonym, jest krajem, w którym rolnictwo jakby pełni, zawsze pełniło, to jest urodzajna ziemia. Więc ten zielony, wybór tego zielonego jest jak najbardziej na miejscu, takiego żywego zielonego. Ale zanim, może tak, zanim panu pozwolimy się wypowiedzieć na temat, na temat samej idei książki, to najpierw może kilka słów i może to będzie też uzasadnienie wyboru właśnie tej książki przez jury. Są to wiersze, i tutaj trzeba tego słowa, to słowo wyraźnie wypowiedzieć, są to wiersze bardzo dojrzałe. Jest to książka, która jest zamknięta jako propozycja, jako całość, jako cykl wierszy. Są to wiersze, które proponują pewną wizję świata. Wizję świata uporządkowanego, wizję świata, w którym, w którym istnieje ścisły podział na dobro, zło, a wszelkie wątpliwości, jeżeli takie są, bo przecież one zawsze są, można w jakiś sposób rozstrzygnąć. I dążenie do tych rozstrzygnięć staje się miarą naszego, naszego, naszej ludzkiej kondycji, naszego człowieczeństwa. Już bardzo górnolotnie zabrzmiało, ale, ale de facto tak jest. Więc jest to, gdybym miał, gdybym miał nawiązać tutaj do, do wielkich poprzedników, to powiedziałbym tak, że gdzieś tematycznie czy z założenia widziałbym tutaj i troszeczkę Miłosza, i trochę Herberta. Natomiast jeśli chodzi o technikę poetycką, o formuły poetyckie, jest to bliższe może Różewiczowi. Natomiast, natomiast generalnie, tak jak mówię, są to wiersze, które czytając nie mamy wątpliwości, że to napisał jeden człowiek, bo one mają swój styl, one mają swój własny język. To jest, to jest też bardzo, bardzo ważne. Bardzo się cieszę, że akurat tę książkę zechciał pan na konkurs złożyć. A teraz może pozwolimy już panu się wypowiedzieć, bo przecież to jest przede wszystkim pańskie święto.
Z mikrofonu. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że, że, że tutaj wszyscy jesteście. Naprawdę jest mi bardzo miło, czuję się jak, jak w domu wśród swoich bliskich. I to prawda, tak jak przed chwilą pan prezes Stowarzyszenia Pisarzy Polskich, pan Krzysztof Szatrawski powiedział przed chwilą, to prawda, że to jest takie święto, ja to tak przeżywam, bo, bo to jest, no różnie można to rozpatrywać, ale jednak jest to pewien finał pewnego wysiłku twórczego, który no nie, niestety w rzeczywistości, każdy ma jakąś tam swoją rzeczywistość. W tej rzeczywistości, w jakiej ja funkcjonuję, on nie zawsze jest łatwy, ten wysiłek, tak? Czasami każdy wysiłek wiąże się z jakimś, jakimś dyskomfortem. Tutaj nie było miejsca na umieszczenie dedykacji, ale ta dedykacja była, ona gdzieś tam w komputerze siedzi, jest, brzmiała mniej więcej w ten sposób, że dziękuję przede wszystkim żonie, która kiedyś, kiedyś, ja wiem, z dwa lata temu wręczyła mi taki, taki notes z czystymi kartkami, pisząc na pierwszej stronie tego notesu: niech poezja w końcu stanie się życiem, a życie poezją. Kocham cię. <laughs> I więc, więc podziękowałem żonie, ale też dzieciom, dookreślając ten, ten z kolei wątek, że te dzieci nie pomagały pisa- w pisaniu, ale za co jestem im bardzo wdzięczny. Za to, że nie pomagały. Więc rzeczywiście jak do czegoś się przykłada jakiś większy wysiłek, większą wagę, uwagę, to, to, to może przynosi to jakieś dobre efekty. Mam mnóstwo, mnóstwo myśli w głowie. Przez ostatnie dni cały czas myślę, <laughs> jestem gdzieś tam ze swoimi bliskimi, ale cały czas myślę o tym tomiku i o spotkaniu z Państwem i o tym, co, co mógłbym czy chciałbym powiedzieć. Mam mnóstwo różnych, różnych jakichś tam refleksji. Cieszę się, że, że to zostało wydane w takiej formie. Ten layout mi się bardzo podoba, skład tego, tego tomiku. I ta zieleń, która jak, a tu w tym gronie jest sporo osób z miejscowości, w której mieszkam, to te osoby mogą potwierdzić, że, że jedną z dominant kolorystycznych w domu jest właśnie kolor zielony.
Właściwie sporo osób, które przyjeżdża do wioski, do Wymoju, niedaleko Stawigudy, często kierując jakieś tam osoby, które przyjeżdżają, określa nasz dom, mój dom jako właśnie taki, taki punkt orientacyjny, ten dom z zielonymi oknami. Więc ta zieleń jest mi bardzo, bardzo no, mile zobaczyć tę zieleń. Bardzo się też niecierpliwie Państwa opinii, Państwa wrażeń po lekturze tych wierszy. No, nie spodziewałem się nawet, że, że tak to wszystko dla debiutanta jest nowe, w związku z tym coś, co, co jest oczywiste, tutaj dla debiutanta jest świeże, mocne, silne i, i jest we mnie rzeczywiście taka mocna, silna chęć, pragnienie podzielenia się tym z Państwem i usłyszenia w komunikacie zwrotnym, jak to odbieracie. Dziękuję za te słowa takiej, takiej wstępnej oceny ogólnej, ale jednak gdzieś tam komunikującej, że to wiersze wyraziste stylistycznie, treściowo, światopoglądowo. Taki był zamysł. Większość utworów, może, może i tak, może inaczej, większość, trudno mi powiedzieć, właśnie pan profesor Szatrawski wspomniał, że ten Ezechiasz był przedmiotem dyskusji komisji, która oceniała.
Ja może, może wyjaśnię, jakiego rodzaju dyskusji, czy jakiego rodzaju wątpliwości.
Bardzo proszę.
Otóż Ezechiel jest, jest, jest powszechnie znanym imieniem. Ezechiasz troszeczkę mniej, przy czym jeszcze w dodatku jest niejednoznaczny. To znaczy najbardziej znanym Ezechiaszem był, był król szesnasty chyba po, po Salomonie, król Judei. Natomiast, natomiast tutaj jakby ta nieokreśloność troszeczkę tego imienia powodowała, powodowała takie wątpliwości, czy to jest na pewno, na pewno dobry tytuł, czy ludzie nie będą myśleli, że to jest błąd, że miał być Ezechiel. Natomiast, natomiast to, to, to była główna wątpliwość, ale, ale no cóż, jeżeli autor wie dokładnie, co chce powiedzieć i z, przed, z czym chce wyjść, to, to w tym momencie jakby no, naciskać ze swojej strony też my nie możemy. To jest, to jest jednak decyzja autora. Jakkolwiek my zawsze staramy się Na wszelkie wątpliwości zwracać uwagę, żeby autor mógł ewentualnie z pewnych rzeczy zrezygnować dla dobra książki i dla dobra samych wierszy, bo przecież książka jest pewnego rodzaju opakowaniem, natomiast, natomiast istotne są wiersze. I tutaj już jakby książka ma pomóc tekstom w niej zawartym. Natomiast, natomiast po naszych rozmowach, kiedy myśmy w bibliotece, też w bibliotece, biblioteka to jest taka dobra przestrzeń dla literatury. Też w bibliotece spotkaliśmy się latem i, i, i rozmawialiśmy, był chyba sierpień. Sierpień.
W Bibliotece Uniwersyteckiej.
Tak. I rozmawialiśmy właśnie na ten temat. I ja myślę, że, że pan rozwiał moje wątpliwości zupełnie. Rzeczywiście ten tytuł, ten tytuł powinien zostać i, i tak też, tak też się stało.
To jest odwołanie do Ezechiasza z drugiej Księgi Królewskiej Starego Testamentu, do, a, a więc do króla judzkiego, ale to odwołanie jest mocno zakamuflowane, chociaż tytuł, jeśli ktoś zna tę postać biblijną, no to, no to powinien być jednoznacznie identyfikujący, o kogo chodzi. Ale kamuflaż polega na tym, że ja Ezechiasza wykorzystuję jako swego rodzaju figurę retoryczną, jako pewien przykład pewnych fragmentów egzystencji człowieka, bo nie całej egzystencji Ezechiasza, które wydają mi się, te fragmenty wydają mi się fascynujące. I jeśli Państwo pozwolicie, ja może fragment z Księgi Ezechiasza, przepraszam, z drugiej Księgi Królewskiej przeczytam na temat Ezechiasza za moment. Tak, żeby pokazać Państwu to, co mnie zafascynowało w tej postaci. Natomiast jeszcze wracając do kwestii odbioru, recepcji potencjalnego czytelnika, który sięga po książkę, czyta tytuł, a potem wiersze. W tych wierszach są rozsiane pewne elementy identyfikujące tę postać, które jeśli czytamy właśnie opowieść o Ezechiaszu w Starym Testamencie, to one powinny być łatwo wychwycone. Jest mowa o polu folusznika. W tej historii o Ezechiaszu ten motyw się pojawia. Jest mowa o Aszerach, wyżynach. To są takie bóstwa, kulty pogańskie, które, z którymi Ezechiasz walczył.
I gdzieś to delikatnie jest pokazane w, w niektórych utworach. One, no nie chciałem przyjąć takiej konwencji tomiku poetyckiego, który opowiada o Ezechiaszu, bo to nie jest książka historyczna, to nie jest książka o tej postaci, to jest książka o mnie, więc ja muszę powiedzieć o sobie coś, ale przy pomocy pewnej, pewnego wzorca osobowego, czy, czy, czy po prostu pewnego wzorca egzystencji, czy fragmentów egzystencji.
O, jest jak najbardziej zrozumiały, tym bardziej, że e, coś się zepsuło. A to nic, ja będę mówił tak, ja myślę, że będę słyszalny. Jest to jak najbardziej zrozumiałe. Poezja przede wszystkim mówi o nas.
Przepraszam, że, że znajdę ten fragment, który...
Poezja nie jest, poezja nie jest, nie jest albo rzadko bywa narracją tego typu, że, że ma do opowiedzenia jakąś tam historię. Najczęściej opowiada nas samych i, i, i jest, jest pewnego rodzaju medium, które pozwala nam w tej przestrzeni, w, tej, w tym porozumieniu pomiędzy piszącym i czytelnikiem zaistnieć, pojawić się. Więc każda poezja jest oczywiście autorefleksyjna, jest, jest autotematyczna w takim czy innym stopniu, zawsze. Natomiast, natomiast w, i, i całkowicie tutaj rozumiem i, i popieram tę ideę, że, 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 że poszukiwanie pewnego wzorca, pewnego modelu, do którego możemy się odnieść, odwołać, gdzie możemy w, jakby przymierzyć się do pewnej, do pewnej postaci, jest również cenne. Oczywiście to jeszcze zależy, jak to zostanie, jak to zostanie zrealizowane. Natomiast w, tutaj ja mam jeszcze taką refleksję związaną z samym imieniem Ezechiasz, bo jest to imię przecież znaczące.
To moja żona. Nowa. Jeszcze ten. Ja mam nie kosztu. To było trzeba,
Jest to imię znaczące, które, które wprost jakby przekierowuje do uwagę na pewien fragment jego biografii, mianowicie zdolność powierzenia Bogu swojego losu, czy, czy, czy zawierzenia
że ile to będzie pieniędzy. Tam jest trzydzieści groszy za, za dzień, tak? Jedną książkę, tak? Dobra, to jest sześć książek, tak? To osiemdziesiąt za dzień będzie. Właśnie liczyłem dwadzieścia chyba trzy sztuki, to masz dwadzieścia trzy sztuki.
i jakby nawet rezygnacji z pewnych, z pewnych zbyt wyraźnie akcentowanych starań o...
Przeliczyłem.
No bo jeżeli mamy, jeżeli ufamy Bogu, to, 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 to nie możemy wszystkiego próbować kontrolować. Prawda? Więc to chyba jest też bardzo ważny moment tutaj w tej książce.
Tak, ja dziękuję za, za tę wypowiedź. Ona, ona <laughs> dodaje mi otuchy, że, że to Państwo odczytacie.
Że, że Państwo zobaczycie tego Ezechiasza jako taki paradygmatyczny przykład egzystencji człowieka. Cała jego historia jest, jest usiana takimi drobnymi, różnymi detalami egzystencji, która nie jest prosta. Prosta to jest tylko ta opowieść, która za chwilę może we fragmencie wybrzmi. Natomiast cała reszta tego, co my możemy dopowiedzieć sobie z punktu widzenia tego, jak człowiek przeżywa pewne doświadczenia w swoim życiu, cała, całe to dopowiedzenie tworzy właśnie bardziej wyrazisty, bardziej żywy, niepapierowy obraz człowieka. Jeśli Państwo pozwolicie, ja parę fragmentów przeczytam. Pierwszy to jest Druga Księga Królewska, rozdział osiemnasty. W trzecim roku panowania Ozeasza, syna Eli, króla izraelskiego, Ezechiasz, syn Achaza, został królem judzkim. W chwili objęcia rządów miał dwadzieścia pięć lat i panował dwadzieścia dziewięć lat w Jerozolimie. Czynił on to, co jest słuszne w oczach Pana, zupełnie jak jego przodek Dawid. On to usunął wyżyny, potrzaskał stele, wyciął aszery i rozbił węża miedzianego, którego sporządził Mojżesz, ponieważ aż do tego czasu Izraelici składali mu ofiary. I, tak, i, i potem następuje taki opis y, dotyczący mniej więcej połowy czasu panowania Ezechiasza na, na tronie króla judzkiego. I to jest taki fragment nieco dłuższy, pozwólcie Państwo, że go przeczytam. W czternastym roku panowania króla Ezechiasza Sennacheryb, król asyryjski, najechał wszystkie warowne miasta judzkie i zdobył je. Wtedy Ezechiasz, król judzki, wysłał poselstwo do króla asyryjskiego do Lakisz. To Lakisz tutaj się pojawia w tomiku. <clears throat> Do Lakisz ze słowami: Zbłądziłem, odstąp ode mnie, cokolwiek jako karę na mnie nałożysz, zniosę to. Zaczyna słowa zbłądziłem. Akt pokory, ale takiej pokory dramatycznej, jakby chciał, rzucając na szalę bezpieczeństwa swojego, swojego ludu, kraju, położyć może własną godność. Jeśli ktoś przyznaje się do, do tego, do czego, co, czego nie zrobił, to znaczy, że sięga po, po taki ostateczny argument po to, żeby uratować coś, co wydaje mu się bardzo cenne. Bardzo dramatyczna sytuacja. Bardzo dramatyczna sytuacja. I dalej Król asyryjski zażądał od Ezechiasza, króla Judy, trzystu talentów srebra i trzydziestu talentów złota. I Ezechiasz oddał wszystkie pieniądze, jakie znajdowały się w świątyni pańskiej i w skarbcach Pałacu Królewskiego. W tym samym czasie Ezechiasz kazał zerwać obicia drzwi i futryn świątyni pańskiej, które król judzki Ozjasz kazał obić metalem i dał je królowi asyryjskiemu. Jak to przeczytałem w pierwszym momencie, pomyślałem sobie, jak wielki dramat tego człowieka, który, zobaczcie Państwo, swoimi rządami naraża się na, na ryzyko podkopania własnej, własnego stanowiska czy własnej, własnej pozycji. Po prostu w którymś momencie lud powie, my nie chcemy takiego króla, który nasze dziedzictwo sprzeniewierza, oczywiście w jakiejś szlachetnej intencji, ale zawsze znajdą się tacy, którzy powiedzą, no dobrze, pertraktujmy, ale nie za wszelką cenę. Oddawajmy to, co cenne, ale nie ozdoby świątyni, drzwi świątyni. Wiecie Państwo, co to dla, dla ludu żydowskiego oznaczała świątynia, prawda? I ten człowiek decyduje się zdjąć te ozdoby. Dla niektórych te ozdoby to też pewien element, <clears throat> mówiąc takim językiem kolokwialnym, atrakcyjności tej świątyni. Tak? Dzisiaj upiększamy świątynię w imię właśnie takiego dobrego samopoczucia, żeby ona była dla nas, dla naszego oka, dla naszych zmysłów atrakcyjna. I ten człowiek te ozdoby zdejmuje i oddaje. Jaki jest efekt? <clears throat> Z Lakisz król asyryjski posłał naczelnego dowódcę przełożonego dworzan i Rabsaka z licznym wojskiem do Jerozolimy. Tutaj postać Rabsaka, Rabszak z hebrajskiego, wielki podczaszy, największa, jedna z najwyższych godności w, w kulturze asyryjskiej, w państwie asyryjskim. <clears throat> Czyli król asyryjski wysyła poselstwo do Ezechiasza. Wyruszyli i przyszli do Jerozolimy. Zatrzymali się przy kanale wyższej sadzawki na drodze pola Forusznika. Pole Forusznika się pojawia w tomiku. I polecili zawołać króla.
Rozumiecie Państwo? Król e, został zawołany. Chodź, chodź tutaj do nas. My nie przyjdziemy do twojego pałacu, ty do nas przyjdziesz i będziesz rozmawiał na gołej ziemi. Nie siedząc na tronie, tylko na drodze. Tam jest mowa o drodze przy polu folusznika. Na drodze. Na ulicy załatwimy tę sprawę. Dlaczego? Może król asyryjski i jego posłowie wychodzili z założenia, że, <clears throat> że sprawa jest przegrana dla Ezechiasza. Być może ten Ezechiasz był takim marnym pyłkiem, który stał na drodze króla asyryjskiego. A, ten, a to poselstwo, które wysłał do Ezechiasza, jest tylko taką formalnością, takim delikatnym ukłonem w stronę przeciwnika, którego jednak jeszcze w jakimś sensie traktuje się poważnie. Ale to tylko są takie e, formalności. Wyszli do nich, do tego Rabszaka, zarządca pałacu Eliakim, syn Hilkiasza oraz pisarz Szebna i pełnomocnik Joach, syn Asafa. I tutaj zaczyna się przemowa Rabsaka. Jest tutaj w tomiku też właśnie jeden utwór, który nosi tytuł Rabsak, Rabszak. Wtedy Rabsak odezwał się do nich. Powiedzcie proszę Ezechiaszowi, tak mówi wielki król, król asyryjski. Cóż to za ufność, na której się opierasz? Myślisz może, iż próżne słowa zdołają zastąpić radę i siłę do walki? W kim pokładasz ufność, że się przeciwko mnie zbuntowałeś? Oto ty się opierasz na Egipcie, na tej nadłamanej lasce trzcinowej, która gdy się kto oprze na niej, wchodzi w dłoń i przebija ją. Taki jest faraon, król egipski, dla wszystkich, którzy na nim polegają. Jeśli mi powiecie, w Panu Bogu naszym pokładamy ufność, to czyż on nie jest tym, którego wyżyny i ołtarze poznosił Ezechiasz, nakazując Judzie i Jerozolimie? Wkłada klin, ten Rabszak, wkłada klin między jego lud a nim samym. Tak? Przemawia do wyobraźni ludu, mówi, czy to nie Ezechiasz sprzeniewierzył się tradycji tego ludu judzkiego, rezygnując z tych wszystkich pogańskich kultów?
No tak. Ludzie do tego byli przyzwyczajeni. Od lat składali pokłony temu wężowi i innym pogańskim bóstwom. Byli do tego przyzwyczajeni. Zresztą ten wąż został stworzony przez Ezechiasza, zrobiony przez Ezechiasza na prośbę tego ludu, który chciał mieć namacalnie gdzieś jakieś bóstwo, do którego będzie mógł ten lud składać modły i ofiary. Przyszedł taki, taki Ezechiasz, chłopak dwudziestopięcioletni i mówi: nie, nie, chwileczkę. Teraz inaczej. No, młokos, gówniarz, co on się zna? Tu lata tradycji, a on przychodzi i swój nowy porządek wprowadza. I ten Rabszak bardzo sprytnie wykorzystuje tę sytuację i wkłada klin między Ezechiasza a jego lud.